Siema, dzisiaj bym chciała zareklamować mój serwer i mojego kolegi, Kuba.
Mój. Nasz.
Dobra, zaczynamy czytać komendy. Set home to znaczy, że zaznaczamy swoją działkę, jak piszemy, no jak piszemy home, to będziemy na swojej działce.
Każdy to zna.
Dobra.
Warp kopalnia, warp las, spawn, warp działki, warp admin shop.
No. I tu ja następny czytam. Nie przeklinaj, ban pięć godzin. Nie podszywaj się, ban permanent. E, obraza admina, dwanaście godzin ban. Co żeś zrobił? Aha, komendę użył, sorry, za mojego kolegę. Jak chcesz admina, pisz na Skype'a Damian Lukasiński. Się nie zmieściło i napisałem tak. Nie no, nie rób już.
To jest tak śmieszne.
Jak chcesz działkę, pisz na Skype'a, to samo co admin, czyli admin. Dobra. To...
Od niedawna tak nie będzie. Dobra, to najpierw y, chodźmy razem do Sethomnie, warp kopalnia.
Okej. W A R P K O P A L N I A.
Ja jestem.
Czekaj, K O P A L N I A. Jestem. Witam w kopalni. To jest ten. No i tu w otwarciu będziecie to niszczyć.
Tego chyba nie było.
No i... Nie, tego nie było.
Tada!
No i tu na start trochę żelaza zrobiliśmy dla was.
I mamy górę do wykopania calutką.
No, całą górę kobla. I u góry jest niespodzianka. Tu jest diamont i, i jedna ukryta skrzynia i tu drewno.
Dobra, to ja y, zobaczę.
To warp
Następny jest warp las.
W A R P las. Witam w Warplas. Uuu. Hmm, mamy drewko takie.
Normalny, normalny y, ten.
Warplas.
Dobra, to ja idę zobaczyć, jakie następne miejsce.
Jakie? Warp działki, nie?
Mm-mm. Spawn, ale to nie. No, warp działki.
W A R P Gdzie jałki i.
Ja je zrobiłem.
To mój kolega zrobił. Jak będziecie chcieli działkę, to pisać na mojego Skype'a.
Na razie, na razie cztery.
No, bo jeszcze nikt, nikt nie gra.
Tak jeszcze nie ma otwarcia.
Bo... No właśnie, niedługo będzie otwarcie.
I ostatnie to jest warp admin shop.
No. W A R P admin sychy op.
Jestem.
Jestem. I on, ja zaprezentuję. Tylko muszę wyłączyć game mode.
Y, G A M E, mod, y, G M, Stefan, y, sorry, Stefan N G S dziewięć dziewięć.
Ja też sobie włączyłem. Kupuję, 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 kupuję. Możesz, ej. Zobacz, co dostałem. Rudę, ej, rudę. Dostajesz rudę.
E, dobra. Już mnie naciskamy i kupuję diamenty.
Tutaj też? O, tutaj też.
I tracę kasy pięćdziesiąt. I tu kupuję gold. Kupuję tak, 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 tak. No, to by było.
Ale mów, że pre, prawym się kupuje, lewym się sprzedaje.
No, lewym się kupuje, prawym się sprzedaje. Gitara. Tu jest disco, la la la. Tu jest mojego kolegi działka. Prywat. Ja jestem head adminem, więc mogę. Uuu, żelazo. No, to było na wszystko. Ja wam napiszę w komentarzach, yy, w opisie, kiedy będzie start serwera. No to nara wszystkim. Mam nadzieję, że się podobało. Bla, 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 bla.
Pa, pa!
Pa!